Dzisiaj będzie vlog, tak, będzie dzisiaj vlog, ale czekajcie, ktoś dzwoni. Czekajcie, dajcie mi chwilę, bo ktoś dzwoni, ok? Dajcie mi chwilę. W drzwiach ktoś dzwonił, zobaczymy. O kurde. Nie wierzę. Nie wierzę. Zapraszam do siebie. I nie, dobra. Naprawdę, ktoś dzwonił, patrzę i butelki. O kurde. Normalnie butelki. Ja sobie pokażę wam. Ja na telefonie robię, ale będziemy testować. Będziemy testować te napoje, kurde. Naprawdę, widzowie, ja wychodzę i normalnie, dobra, przetestujemy ten niebieski, to jednak tak wygląda. Otworzymy sobie, okej. Okej, tak prezentuję. A, tu jest jakiś napis. Tak. Wojanek, truskawka, malina, niegazowany napój o smaku truskawkowo-malinowym z zagęszczony soków owocowych. Pasteryzowany, zawiera cukier i substancję słodczą i składniki. Woda, sok jabłkowy z zagęszczonym soku, bla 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 i ile tam procenty. Tak prezentuje się, widzowie. Dobra, przetestujemy. To jest smak truskawka malina. Ej, naprawdę. Czekajcie. Ej, ten smak jest bardzo dobry. Bardzo dobry smak. Ja pierdzielę, to jest bardzo fajny smak. Naprawdę, teraz przetestujemy ten wojanek. Wojanka. Pomarańcza, brzoskwinia. Tutaj jest. A, i tu widzę, że bez substancji konserwujących. Okej. Dobra, tu jest żółty, który jak w Minecrafcie mieliśmy tam prawie wszystko żółte. Dziwne. Okej, przetestujemy wojanek. Wojanek o smaku pomarańcza, brzoskwinia. Brzoskwinia.
To jest troszkę niedobre. No powiedzmy, nie da się tego pić. No, dla mnie nie da się tego pić. Takie niedobre jest aż. Niedobre, ale to jest bardzo dobre. Czyli to oceniam 8 na 10. Pomimo, że dobre, ale mogło być lepiej, wiecie. No to takie 5 na 10, 5 na 10, bo żeby nie było. I mam nadzieję, że wam się spodobał taki odcinek, ale naprawdę tak. Kurde, ja sobie gram. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki odcinek i co? Narka.